Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedno Bydgoszcz mam.
Siema, dzisiaj jest taka akcja, że pokażę wam, gdzie się znajdował dawny bomboskład i co po nim pozostało. Tak jak widać, prowadzi do niego tutaj w lesie taka droga. Także jadę tam i pokażę wam, jak to wyglądało. No i dobra, jak się jedzie tutaj tą drogą, to jest też również droga pożarowa numer 2. I tutaj jest szlak pieszo-rowerowy. Tam można dojechać tym szlakiem do Trzcińca, do Brzozy, do Zielonki. Także miejsce jest super i jest tutaj bardzo znane rowerzystom, ale nie o tym. I tutaj na pewnym odcinku, jak już się jedzie, można natknąć się na takie miejsce. Miejsce odpoczynku. Ale nie zawsze to miejsce było tutaj miejscem odpoczynku, bo jak działała jednostka i bomboskład, na który właśnie jedziemy, to tutaj w tym miejscu znajdował się duży radar Avia W. Młodsze pokolenie tego nie pamięta, ale ja osobiście ze Szwederowa, z wieżowca widziałem, jak ta górna tutaj taka część tego radaru, co się obraca, to była widziana normalnie nad drzewami. A radar ten był przeznaczony do kontroli obszaru powietrznego naszego lotniska. Dobra, także lecę dalej. Tam pokazać wam, co tam jeszcze zostało i co tam się znajdowało na tym bomboskładzie. I tak jak widać, tutaj się droga urywa. Tam jak się pojedzie kawałek jeszcze prosto i w prawo, to jest prosta droga do Trzcińca. Prosto się leci już na Brzozę. No i tutaj mamy tą drogę, stamtąd przyjechałem i ona prowadzi teraz tam w głąb lasu. I zaraz pokażę wam, jak to wygląda. Bomboskład oczywiście to była potoczna nazwa, bo tutaj mieściły się magazyny wojskowe, które przynależały do drugiej bazy lotniczej Bydgoszcz, która istniała do 2010 roku. Także tam, tutaj nie będzie widać, ale tam na końcu, może jak powiększę, i tak tam podejdę. Tutaj jest wieża wartowni, a to podejdę bliżej, pokażę, bo to tak są dwie wieże na terenie, które się zachowały. Także je pokażę. I tutaj teren Teren miał kształt takiego regularnego kwadratu, czyli szedł tam do tej wieży wartowniczej, tutaj do końca tej drogi, tam się ciągnie do końca, tam jest kolejna wieża wartownicza, idzie tam i tu się łączy. I to był cały teren taki wyznaczony, jak to się nazywało u nas we wojsku, pas śmierci. Tutaj były dwa płoty i tam jeden wartownik, który patrzył tutaj właśnie w tym kierunku i w tamtym. I na tamtej wieży, do której za chwilę podejdę, ona się mieści tam. Wartownik miał właśnie widoczność tutaj na ten pas drogi i tutaj na ten. A na terenie bomboskładu była już taka droga kocie łby, tak zwana. Dojazdowa była z innej płyty, a tutaj taka droga, już coraz bardziej zarośnięta. Jeszcze trochę to nie będzie jej w ogóle widać. No i tutaj mamy w środku właśnie różne drogi. I na samym wjeździe na dawny bomboskład jest tablica z napisem punkt czerpania wody. I tutaj też jest. Ale to służyło jako zbiorniki przeciwpożarowe. I takich punktów tutaj jest kilka na tym terenie. Nie wiem, czy uda mi się odnaleźć kolejne. Tak jak widzicie tutaj, tu jest kolejna droga, ona biegnie tam, także tutaj jest taka sieć dróg. No i tutaj kiedyś znajdowały się budynki. Wszystko wskazuje te takie zapadnięcie terenu. Chociaż nie wiem, czy akurat tutaj. Tutaj chyba raczej ich nie było, bo te drzewa są za duże już. Ale teraz właśnie podejdę do tej wieży wartowniczej i pokażę, jak to wyglądało. I potem do tej drugiej. Jeszcze kilka tutaj jest takich mankamencików, które pokażę w międzyczasie. Tutaj w tym miejscu na pewno stał budynek. Są jeszcze pozostałości. Cegły są porozwalane i to są właśnie cegły z magazynu. I tutaj widać jest taki właśnie teren, bo tam to nie, tam co pokazywałem, tam po prostu jakieś było jakiś taki teren niższy, bo to jest niemożliwe, żeby drzewa tak urosły, a to jeszcze nie tak dawno funkcjonowało. Znaczy no nie tak dawno, no już trochę czasu temu, ale tutaj właśnie się znajdował jeden z budynków. A tutaj, kawałek dalej, mamy kolejny punkt czerpania wody i tutaj były kolejne zbiorniki przeciwpożarowe. I tak to wygląda. Czyli to jest drugi, który napotkałem.
A teraz się kieruję tam, bo tam jest ta wieża. I kolejne rozwidlenie dróg. I kolejne pozostałości po budynku. Tutaj nie wiem, co jest zrobione. O co tutaj chodzi. Być może ktoś tutaj zakopał swojego zwierzaka. Że tutaj te cegły, kamienie to są wszystko pozostałości po magazynie. Dobra. Droga, jak widać, coraz bardziej zarośnięta, ale tutaj mamy kolejne miejsce, w którym stał budynek. Będzie widać jakieś cegły, a są jakieś kamloty. Także tutaj stał kolejny budynek. I tam dalej jest, teraz zauważyłem, tą drogą tam do końca tam jest kolejny pobór tej wody. Także kolejny zbiornik przeciwpożarowy. Także sami widzicie, kilka ich tutaj było. Także dobrze zabezpieczony teren. A teraz tą ścieżką tutaj małą się zaraz dostanę do tej wieży. No i dotarłem pod tą wieżę. Tak ona się przedstawia. Wieża wartownicza i tak jak mówiłem, z góry tutaj wartownik miał wgląd tam do końca tą drogą i tutaj do końca. Bo cały teren, jak już wspominałem, to był taki regularny kwadrat. Także teraz wlezę tam do góry i pokażę, jaki widok miał wartownik. Także udało się wejść na górę i zobaczcie sami. Tutaj piękny widok i tutaj również. Można jeszcze napisy rozczytać. Lato 94 rok. To są wszystko pobory. Wartownicy sobie wpisywali. Zima 92. Proszę, WKU Nowy Targ. Wiosna 2024. No zabawne. Naprawdę. Tam mamy nawet datowanie na 93 to. Spalona 93. Nie wiem, co to może znaczyć.
Wiosna. Trochę kurde giba się ta wieżyczka. Także nie będę tutaj na niej za długo. A na tą drugą, jak tam do niej dotrę, to tam w ogóle już nie ma wejścia, bo jest w bardzo opłakanym stanie. Że jeszcze raz pokażę, jak to wygląda. Klimacik tutaj super. Także wartownik tutaj miał widoki. Tak jak mówiłem, dwa płoty, pas śmierci i ten wartownik tutaj z tej strony na tamtą. I taka sama sytuacja tutaj po prostej na tej drugiej wieżyczce. No i tutaj mamy wieżę południowo-zachodnią, która miała takie samo zadanie jak ta, na której byłem przed chwilą, czyli tutaj ten pas mieć na oku. Musiał mieć wartownik. I tutaj ten pas. Ta jest w bardzo opłakanym stanie. Nie będę nawet próbował tam wchodzić, bo jest katastrofa. Ogólnie teraz zauważyłem, kurczę, gdzie to jest? O, ktoś tutaj powalił. Tutaj mamy oryginalnie zachowany słupek graniczny. I on ogólnie powinien być postawiony. Ktoś go wykopał i położył. W sumie nie wykopał, bo on był luźny. Teraz taka mała informacja dla ludzi, którzy lubują się w open caching, w szukanie cache'y. A co to jest open caching, to na końcu filmu będzie wzmianka. I tutaj w tym miejscu, na terenie tego byłego bomboskładu, są rozmieszczone różne skrzynki do poszukania z aplikacją Open Caching, Geocaching. Według lokalizacji się odszukuje i jest tutaj bardzo fajny też finał. Tu jest tych skrytek kilka, jak nie kilkanaście na tym terenie. Także taka mała wzmianka. Jak ktoś oczywiście to lubi i wie, co to jest, no to warto sobie tutaj poświęcić kilka chwil, przyjechać. Bo ogólnie teren tutaj jest no wspaniały. Ptaszki sobie śpiewają. Tylko trzeba uważać, bo też się dziury zdarzają. I ta wieża tutaj, ona już jest naprawdę w bardzo, bardzo opłakanym stanie. Jeszcze jakiś czas temu to tam u góry były te wszystkie ściany boczne. A teraz to już widać, jak to wygląda.
Także bomboskład pokazany. Bomboskład. Pozostałość po bomboskładzie. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Także do następnego. Trzymajcie się. Na razie. Zostawcie komentarz, łapkę. Kto nie subskrybuje, to można zasubskrybować kanał. Na razie, trzymajcie się.